Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na naszych kolejnych zajęciach internetowych, na tak zwanych wirtualnych zajęciach. Cieszę się, że pracowaliście. Wiem, że na pewno nie leżeliście cały poprzedni tydzień i nic nie robiliście, tylko wykorzystywaliście karty pracy. Pracowaliście również z Waszymi rodzicami. Nie zapomnieliście o tym, czegośmy się nauczyli do tej pory. Dzisiaj przygotowałam dla Was wierszyk, który Wam za chwilę zaprezentuję i będę Wam pokazywała przy tym obrazki. Uważajcie. Mu, mu. Tak krowa muczy. Kto cię, krowo, tak nauczył? Nikt nie uczył mnie muczenia. Mówię mu od urodzenia. A ponadto daję słowo, jestem bardzo mleczną krową. Baran do owcy mówi be. Czego baran od niej chce? Powiedz, owco ma kochana, ile mleka dałaś z rana? Dałam dzisiaj dużo mleka, teraz na mnie fryzjer czeka. Kukuryku, kukuryku, co się dzieje w tym kurniku? Kura jaja wysiaduje, kogut z dumą spaceruje, bo za chwilę już na świecie ma pojawić się ich dziecię. Źrebie w stajni mamy szuka, rży kopytkiem w ziemię stuka. Gdzie ta mama się podziała? Pewnie z tatą w świat pognała. Klacz i ogier wnet wrócili. Na wyścigach konnych byli. Tak zwierzęta rozmawiają. One też swój język mają. To jest język zagrodowy kury, owcy czy też krowy. Myślę, że już wiecie, że te zwierzęta mieszkają oczywiście w domu, w waszym mieście? Pewnie, że nie. Oczywiście wszyscy wiecie, że te zwierzęta mieszkają na wsi. Mieszkają w takich zagrodach, jak Wam przed chwileczką pokazywałam na obrazkach.
I wy, jako takie przedszkolaki, które już bardzo dużo wiedzą, wiecie o tym, że mieszkanie dla tych zwierzątek przygotowuje człowiek. To dzięki ludziom na wsiach mieszkają te zwierzęta. Dzięki ludziom mają one co jeść, ludzie się nimi opiekują. I słuchajcie, też ludzie dbają o to, żeby nie zbliżały się do nich te zwierzęta, które są ich wrogami, które ich nie lubią. Albo lubią, ale zjeść. Jak myślicie, kto będzie zakradał się do kurnika? Pewnie już wiecie. Ja wam nie powiem, ale myślę, że wszyscy z was odpowiedzieli na to pytanie i wiecie, kto lubi zakradać się do kurnika, wyjadać kury, dusić kury, niszczyć jajka, wyjadać jajka. Takie zwierzątka nie żyją na wsiach, one żyją w lasach. I jeśli nie mają co jeść i widzą, że nie ma w pobliżu człowieka, to się do nich zbliżają do tych gospodarstw i tam harcują i próbują psotować, niszczyć. Ale słuchajcie, pokażcie mi minę, kiedy widzicie taką krowę, która jest głodna. Jak myślicie, jaką minę ona może zrobić? A jaką minę robi kogut, który spaceruje po podwórku i pokazuje wszystkim, jakim to on tam jest szefem? A jaką minę pokazywał źrebaczek, który myślał, że zgubiła mu się mama i tata? A jaką minę będzie miała owieczka, która stoi sobie na polu i myśli, o, jutro będzie fryzjer. A jak myślicie, po co ten fryzjer przyjedzie? I co on będzie robił z tymi owieczkami, jeśli przyjedzie? Na pewno udzieliliście odpowiedzi na wszystkie moje pytania. Zaraz słuchajcie, przygotowałam sobie talerzyki. 4 talerzyki przygotowałam, a na tych talerzykach zaraz Wam pokażę, co jest również mam przygotowane. Przygotowałam sobie klocki Lego. Jeśli nie macie Lego, mogą to być inne jakieś klocki, ale fajnie by było, żeby były w tych kolorach.
I teraz spójrzcie. Żółte klocki dla mnie to będą kury. Zielone to będzie koń. Czerwone to będą świnki. A białe to będą krowy. I spójrzcie, gdzieś mi się tu zapodział jeden klocek. W jakim kolorze? Ha, ha, ha. O, mam. Zapodział mi się klocek w kolorze, chyba już wiecie, zielonym? Popatrzcie, czy pasuje. Oczywiście, że żółtym. Teraz spójrzcie na te klocki i powiedzcie, których zwierzątek jest tutaj najwięcej. A jeśli byście chcieli zapisać, to jak byście to zapisali, żeby się dowiedzieć, ile razem jest tych zwierzątek w gospodarstwie? Spójrzcie, liczymy. Jeśli policzyliście już wszystkie, to zróbcie teraz działanie, zapiszcie je i chciałabym to zobaczyć. Czy zapisaliście dobrze? I ile razem jest tych zwierzątek w gospodarstwie naszym? A jeszcze sprawdźcie, których jest najwięcej, a których jest najmniej. I zapiszcie to, zrobiąc pary. Zielone, czyli konik i kurczaki, czy kury, krowy i świnki. Których jest więcej? Koni czy kur, świnek, przepraszam, krów czy świnek? Zapiszcie mi to z odpowiednimi znakami. A jeszcze chciałabym Was poprosić o zrobienie jeszcze jednej rzeczy. Mam przygotowane 4 klocki żółte, 2 klocki czerwone. I teraz spróbuję z tych klocków ułożyć kaczuszkę. Moja kaczuszka, pokażę Wam, nie będę pokazywała całości, żebyście nie sugerowali się tym, jak ja to zrobiłam. Ja na pewno zobaczę Wasze kaczki, jak będą wyglądały. Hola, hola, tutaj źle zrobiłam. Już wracać mi tutaj, dobrze. Już mam. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda moja kaczka.
Zobaczcie. Tak wygląda kaczka wykonana z ilu klocków? Chyba pamiętacie. Liczymy żółte. Liczymy czerwone. Teraz sprawdźcie, jakiej długości są te klocki. Ile jest najdłuższych, ile jest najkrótszych. Czy wszystkie są tej samej wielkości? Czy wszystkie są tak samo długie? Myślę, że dostanę od Was piękne zdjęcia albo filmiki, na których zobaczę Wasze kaczki. Jeśli nie macie takich klocków, spróbujcie z jakichś innych klocków. Albo pokolorujcie sobie karteczki i te karteczki poukładajcie jedną na drugą, też powinna Wam wyjść taka kaczucha. A może komuś się uda zrobić dwie kaczki z tej liczby klocków. Jeśli potraficie, pokażcie mi to. Będę bardzo zadowolona, jeśli otrzymam mnóstwo zdjęć tego, coście robili w domu. Słuchajcie, na zakończenie chciałabym Wam jeszcze zaproponować taką zabawę, bal w ogrodzie. A w tym ogrodzie będą same zwierzątka z naszego gospodarstwa. Zamieńcie się teraz w krowy. Pokażcie, jak tańczą krowy. A teraz zamieńcie się w koniki. Jak tańczą koniki? Zamieńcie się w kury. Jak tańczą kury? I zamieńcie się w świnki. Dziękuję Wam bardzo. Myślę, że bal był udany. Zabawy również. Zapraszam Was jeszcze do wykonania zadań w kartach pracy na stronie 44a i b. Znajdziecie zadania do wykonania. Poproście rodziców, żeby odczytali Wam, co trzeba tam wykonać. I dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście tutaj ze mną, że pracujecie i do zobaczenia jutro.